Chciałem bardzo serdecznie podziękować za zaproszenie do udziału w konferencji, aby rodzina mogła być razem. To hasło, które jest tak ważne dla nas, lekarzy, lekarzy pediatrów, ale innych również specjalności pracujących w szpitalu dziecięcym. W tym szpitalu od jego czasu powstania, a w tym roku mamy 45. rocznicę powstania Centrum Zdrowia Dziecka. Na początku w postaci części ambulatoryjnej, potem od 1979 roku szpitala. Od początku mówimy, że rodzina dziecka, które jest chore, które wymaga diagnostyki, leczenia w warunkach czy szpitalnych, czy ambulatoryjnych, ta rodzina powinna być wspomagana przez nas, pracowników szpitala, przez lekarzy, pielęgniarki, psychologów, pedagogów. Na kilku przykładach chcę Państwu powiedzieć, jak my to praktycznie robimy w naszym szpitalu. Po pierwsze, wtedy, kiedy szpital powstawał, zbudowany został hotel dla matek. I od początku mówiliśmy, że matki i dzieci, które były hospitalizowane, miały bezpłatną możliwość korzystania z tego hotelu, który był hotelem szpitala. Później niestety przyszła ta trudna reforma ekonomiczna w latach 90. i ten hotel nie jest już naszym szpitalem. Pojawił się w 2009 roku pokój. Pokój ufundowany przez fundację Ronald McDonald's, jako miejsce odpoczynku dla matek przebywających z dziećmi w klinice onkologii. Matki mogły zejść do tego pokoju, przespać się, odpocząć, porozmawiać, wypić kawę ze wspaniałymi wolontariuszami, wybrać sobie rzeczy. To, co teraz robimy, od 4 lat jestem dyrektorem tego szpitala i staram się go zmieniać po to, żeby znów ten szpital mógł mówić, że rodzina, pacjent i jego najbliżsi w czasie, kiedy udzielamy świadczeń medycznych, są naprawdę w centrum naszej uwagi. Ja przyniosłem album przygotowany kiedyś przez wielkiego fotografa, pana Tomasza Tomaszewskiego, i ten album potwierdza to, o czym mówię. Mówimy w centrum Mamy angielską wersję In the Center i to jest ta gra słów. Mówimy w centrum, w Centrum Zdrowia Dziecka, ale mówimy ta rodzina, ten pacjent, jego otoczenie są w centrum naszej uwagi. Staramy się, żeby to wszystko, co robimy w ramach procesów diagnostycznych czy terapeutycznych, było rzeczywiście potwierdzeniem tego hasła, że rodzina jest najważniejszą częścią tego procesu, w którym uczestniczymy. Wtedy, kiedy choruje dziecko, choruje jego otoczenie. To jest ta zmieniona wersja tego, o czym powiedział Korczak, że kiedy choruje dziecko, choruje cały świat. Tak, choruje jego najbliższe otoczenie. I tak, dlatego tak bardzo chcemy zmieniać otoczenie. Jesteśmy tu w takiej sali, którą nazywamy salą przedznieczuleniową. Tutaj dzieci, które przyjeżdżają na nasz centralny blok operacyjny, przyjeżdżają razem z rodzicami. Tu mama czy tata są obecni, mogą ucałować dziecko, które jedzie na blok operacyjny. Ale mamy również te samochody tutaj dla tych dzieci, które są w na tyle dobrej formie i mają zabieg operacyjny, który nie wymaga wcześniejszego specjalistycznego przygotowania, na przykład podania sedacji, i dzieci wyjeżdżają samochodami. Jest to radość dla całej rodziny, bo mama widzi, że dziecko, które idzie na blok operacyjny, śmieje się. Staramy się poprzez zmianę otoczenia, mamy wspaniałe nowe windy, mamy metro, odwrócić uwagę dziecka, żeby dziecko, które na przykład jedzie teraz tutaj na blok operacyjny, nie jedzie na blok operacyjny, jest informowane, że jedzie do stacji Wielbłąd. To jest wspaniały wielbłąd, który pokazuje. I to jest dowód na to, że zmniejszając lęk dziecka, zmniejszamy jego również subiektywne poczucie bólu. I dajemy również, pokazujemy rodzinie, mamie, czy tacie, czy osobom, które są obecne z dzieckiem w czasie hospitalizacji, że robimy wszystko, żeby to, co musimy wykonać, co te procedury, które są procedurami inwazyjnymi, nie tylko stosujemy farmakoterapię, czyli leki, ale poprzez zmianę otoczenia, zmianę atmosfery również wpływamy na dzieci. I kończąc, chcę powiedzieć o jeszcze jednej bardzo ważnej, praktycznej rzeczy, która funkcjonuje w naszym szpitalu. My wiemy, jak w wielu szpitalach życie toczy się w pewnym takim rytmie. Rano jest obchód, są badania, Są dzieci przewożone na badania poza oddział, a potem po południu zostaje lekarz dyżurny, zostaje mniejsza liczba pielęgniarek i zostają dzieci, jeżeli są z rodzicami, to dobrze, jeżeli są same, to gorzej i ta pustka. A u nas nie ma pustki, bo jest szkoła. Mamy szkołę, która prowadzi zajęcia. Ta szkoła, dzieci się zawsze śmieją, że to jest okres, w którym to nie one chodzą do szkoły, tylko szkoła przychodzi do nas. Mamy 50 nauczycieli, którzy chodzą po piętrach i prowadzą zajęcia. Te zajęcia prowadzą od klas przedszkolnych, czy nauczania tego podstawowego, aż do klasy maturalnej. To wszystko mówię dlatego, że współczesny szpital pediatryczny może zupełnie inaczej wyglądać niż wtedy, kiedy jako student zwiedzałem pierwsze szpitale pediatryczne przeszło 50 lat temu. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę.